Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca w serii Wady i zalety konkretnych samochodów używanych. Tak, dzisiaj na tapetę biorę jedno z aut, o które prosiliście najczęściej. Oczywiście, jeżeli macie jeszcze jakieś propozycje, proszę podzielcie się w komentarzach, ja tą listę skrupulatnie cały czas uzupełniam i w swoim czasie te materiały będą się pojawiały. A dzisiaj o BMW E46. No, model, który już na rynku jest prawie od 20 lat, bo początek produkcji rozpoczął się w 1998 roku i produkowany był do 2007 roku, ale od 2005 do 2007 już była produkowana tylko odmiana M3, a odmiana Compact i Cabrio była produkowana od roku 2000, więc to auto już może mieć prawie 20 lat, ale mimo wszystko nadal w pewien sposób robi wrażenie na drodze. Ja gdybym miał się zastanawiać tak z perspektywy czasu, patrząc na wszystkie modele BMW, oczywiście odrzucam jakieś skrajne wersje, M-ki i tak dalej, ale tak bardziej cywilnie na to patrząc, w moim przekonaniu ze wszystkich generacji BMW chyba najbardziej podoba mi się, patrząc przez pryzmat prawie 20-letniego auta, E46 w odmianie coupé. Naprawdę to auto wygląda genialnie, nie jest najtańsze, mimo wszystko taniej kupimy sedana, ale wbrew pozorom ten model dość bardzo przypadł mi do gustu. No właśnie, gdy rozpoczęto produkcję w 1998 roku, na rynku debiutowała odmiana w wersji sedan. Czy wiecie, kto jest projektantem tego sedana? Tak, to niektórzy mówią na niego oszołom, ale Chris Bangle, tak, amerykański projektant, który zaprojektował m.in. BMW siódmej generacji, odmianę E65. Wszyscy uznawali go za wariata, że to auto jest brzydkie, a wbrew pozorom okazało się, że wcale to tak BMW jakoś na złe nie wyszło. Różne odmiany były serwowane później, bo pojawiło się coupe, pojawił się kabriolet, pojawiła się odmiana Touring Kombi, używam zamiennie, żeby nie było. Była też odmiana hatchback, jakby na to nie patrzeć, odmiana compact. No cóż mogę powiedzieć, kompakt ogólnie mi do gustu nie przypadł. Jest to auto o segment mniejsze, celowo zrobione pod kątem takiego miejskiego samochodu. Bagażnik już ma 310 litrów, a nie 440, jak to ma w przypadku sedana. Ogólnie to auto ma mniejszy rozstaw osi, jednak design tego samochodu już mnie w jakiś tam sposób nie porywa, ale z jednej strony może być to ciekawa alternatywa z tego względu, że bardzo często ten model wybierany jest przez kobiety.
A skoro przez kobiety, to może jakoś tak bardzo nie będzie zajeżdżony, więc to jest jedna z alternatyw chociażby w segmencie C. W 2001 roku, jak dobrze pamiętam, w kwietniu pojawił się lifting, ale dotyczył on tylko wybranych serii, bo na przykład Coupe i Cabrio dopiero miało lifting w 2003 roku. Tak, bardzo często pytacie o ten model, jeżeli chodzi o rynek wtórny, więc przyjrzyjmy się jego wadom i zaletom. Przyznam szczerze, miałem tutaj dość duży problem nagrywając materiał o tym aucie, ponieważ tematyka związana z E46 jest tak szeroka, że ja starałem się wybrać po prostu takie wybrane zagadnienia, bo ten odcinek spokojnie można byłoby rozciągnąć do godziny, tylko kto by to aż tak długo oglądał. Dobrze, przejdźmy do wad i zalet. Tradycyjnie zaczniemy od zalet. Zaleta numer 1, design. Tak jak wspominałem, odmiana coupé, taka usportowiona, wygląda niesamowicie, ale wbrew pozorom zwykły sedan też budzi pozytywne emocje. Ostatnio na torze Łódź, zaraz po nowym roku miałem okazję pojeździć właśnie taką E46. Bardzo fajne wrażenie i ten design nie opatrzył się na przestrzeni lat. To muszę przyznać, że dobra robota projektantów. Kolejna kwestia, dobra jakość tworzyw, dobre w miarę spasowanie i prędzej te materiały na przestrzeni lat będą porysowane, gdzieś tam uszkodzone, aniżeli one gdzieś będą odstawały bądź będą źle spasowane. No też ciężko przy tym modelu aż tak mocno oszacować zużycie co niektórych podzespołów, bo kierownica do takiego większego przetarcia spokojnie wytrzymuje 300 tysięcy kilometrów. Kolejna kwestia, trwałość. Wiecie, są takie modele samochodów, które mają jakieś mocne, słabe punkty na starcie. Gdy ktoś słyszy Laguna 2, ojej, 2.2 DCI, królowa lawet. W przypadku E46 aż tak wielu słabych punktów bym się nie dopatrywał. Oczywiście nie jest to najtańsze auto w serwisowaniu, pewne rzeczy nie są gdzieś tam najtańsze, ale na szczęście jest bardzo wiele zamienników, które możemy kupić na rynku wtórnym w postaci chociażby nawet części używanych, więc nie powinno być aż tak dużych problemów z serwisowaniem. Kolejna kwestia, ilość silników. Ja już kiedyś w jednym z odcinków mówiłem, że im marka wypuszcza więcej silników, tym często zdarza się, że one są niedopracowane. Chyba z jednej strony nie dotyczy to BMW, bo gdy przeglądam listę silników zastosowanych w E46, owszem, znajdują się takie silniki, które mogą mieć jakieś tam wrażliwe podzespoły bądź elementy, jak chociażby dyfry, ale wydaje mi się, że nie są to aż tak rażące elementy, a tym bardziej lista silników jest naprawdę długa, szczególnie jeżeli chodzi o odmiany benzynowe. Kolejna kwestia, precyzyjny układ kierowniczy. Ogólnie układ kierowniczy, zawieszenie dla mnie w tym aucie jest naprawdę na dobrym poziomie. Trzeba się na początku przyzwyczaić do tego, bo jak się ktoś przesiada z jakiegoś innego modelu, musi się trochę przestawić, ale naprawdę z perspektywy czasu, gdy miałem teraz okazję pojeździć tą E46, 318, tą mocniejszą, no powiem Wam tyle, na torze dawało to radę bez najmniejszego problemu.
Napęd na tył. No cóż, wiele osób wybiera chociażby ten model właśnie ze względu na napęd, którym oczywiście może mieć napęd 4x4, ale tutaj głównie skupiam się na napędzie na tył. Trzeba trochę przyzwyczaić się do tego typu napędu, jeżeli ktoś nie miał dużej styczności na początku, poćwiczyć gdzieś na uboczu, ale na pewno napęd na tył też ma wiele swoich plusów. Może też o tym zrobię osobny odcinek. Przejdźmy teraz do wad. Jak każde auto, to też ma pewne wady. Sedan ma 440 litrów, a odmiana Touring Kombi ma o 5 litrów mniej. No cóż, tutaj troszkę producent nie poszalał, ale jeżeli rozłożymy tylną kanapę w Touringu, okaże się, że ma 1400 litrów prawie że, więc to jest jakaś alternatywa, jeżeli chodzi o tą odmianę. Kolejna kwestia, ilość miejsca w odmianie Compact, czy chociażby w odmianie Coupe. Taki minuso plus, że to tak określę, no bo jeżeli ktoś decyduje się na zakup tego typu samochodu, chyba jest świadom tego, czego może się spodziewać po tego typu aucie, ale faktycznie w tym kompakcie tego miejsca aż tak dużo nie ma. W odmianie coupé nad głowę z tyłu na pewno tego miejsca nie ma, no ale w mojej Lagunie też nie było miejsca, a jakoś ją wybrałem. Kolejna kwestia, warto wsłuchać się w dyferencjał. Tak, tutaj pojawiały się problemy, jeżeli chodzi o żywotność niektórych podzespołów. Naprawa nie jest aż tak bardzo kosztowna, ale warto się wsłuchać, czy tam jakichś dźwięków, luzów nie ma, bo może to oznaczać jakieś kolejne wydatki po zakupie. Kolejna kwestia, korozja dolnych elementów. Może nie jest to auto, które jakoś nadmiernie koroduje, ale zdarzają się korozje właśnie dolnych części drzwi, progów, czy chociażby nadkoli. No niestety, impregnacja podobno dobra, ale jak widać polskim warunkom nie do końca była w stanie sprostać. Kolejna kwestia, ostrożnie ze skrzynią automatyczną. Sporo modeli jest wyposażonych w skrzynię automatyczną, która była serwowana przez General Motors. Nie jest to może jakaś zła skrzynia, ale do ideału też jej pewnie daleko. Kolejna sprawa, ciężko o ładny egzemplarz, to już taka ostatnia, <laughs> bardziej może nie tyle, że wada, co już pewnego rodzaju ostrzeżenie. E46 na rynku jest bardzo dużo egzemplarzy, to trzeba przyznać. Bardzo dużo egzemplarzy też jest w pewien sposób zajeżdżonych, bardzo często wybieranych przez młodych kierowców, dlatego bezpiecznym w teorii rozwiązaniem jest wybranie odmiany Compact bądź Touring Kombi, bo najczęściej są to dwie odmiany niewybierane przez młodych kierowców, więc jest jakaś szansa na to, żeby znaleźć to auto w ładnym stanie. Najwięcej mimo wszystko na rynku i tak jest sedanów. Nie oszukujmy się też, gdy ktoś szuka diesla 330D i liczy, że ktoś tym autem robił 10-12 tysięcy kilometrów, nie po to ktoś na starcie względem 320 dopłacał tyle, żeby tym autem tak mało jeździć. Gdybym miał porównać to do największych konkurentów, chociażby Mercedesa czy Audi A4, czy chociażby Lexusa IS-a. Mi się wydaje, że E46, tylko w moim przekonaniu, oczywiście to jest tylko moja subiektywna ocena, wypada najlepiej. Najbliżej mu chyba jest do Lexusa, tylko w Lexusie jest jeden problem. Po pierwsze, nie ma żadnego diesla, no i w benzyniakach mamy do wyboru, jak dobrze pamiętam, tylko dwa silniki, więc mimo wszystko to BMW E46 jest bardziej, bardziej uniwersalne. Jeżeli chodzi o silniki, co mógłbym rekomendować? Wydaje mi się, że 316 jest troszeczkę tutaj za słaba. Odmiana 318, czyli 118 koni bądź 143 w mocniejszej odmianie, 9,4 do setki, to już robi wrażenie. Spalanie jest podobne do 316, była 320, silniki 2,5 litrowe, czyli 323 czy 325, które ma 193 konie. Naprawdę bardzo fajna jednostka do zagazowania. 330, czyli 231 koni, czy chociażby mocniejsze odmiany jak GTR, tam było bodajże 350 koni i już tam była V8, to już jest zupełnie inna odmiana. Jeżeli chodzi o diesla, aż tak dużego wyboru nie mamy, mamy 320 D, 136 koni, bardzo często wybierana jednostka, jakbym komuś mógł rekomendować, polecam 330, przed liftem 184 konie, po lifcie 204 konie. I to auto naprawdę robi wrażenie, wysoki moment obrotowy, daje bardzo dużo fanu z jazdy, ale te egzemplarze już swoje kosztują. Sedana kupimy najtaniej, jeżeli chodzi o coupe, cabrio, czy chociaż właśnie mocniejsze odmiany silników benzynowych czy diesla, one najczęściej już są też w o wiele lepszym wyposażeniu. Tutaj aż tak tanio nie będzie, no ale cóż, jeżeli poszukujemy ładnego, idealnego auta, nikt nie mówił, że będzie tanio. Wbrew pozorom ogólnie rekomenduję to auto, ponieważ można kupić je w dość przystępnej cenie, jest fajnie spasowane, podobają mi się te zegary, które gdybyście wsiedli teraz do jednego z nowych BMW, one aż tak bardzo mocno różnić się nie będą, nawet czcionka jest podobna. BMW tutaj nie eksperymentuje jakoś bardzo we wnętrzu. Warto poszukać naprawdę egzemplarza godnego uwagi, ponieważ jest wiele szrotów, tak? No, model niezwykle popularny, to i handlarze tutaj próbują ściągać egzemplarze, na których też można więcej zarobić, czyli takie, które miały też swoje wady, niekoniecznie zalety, tak? Więc jeżeli ktoś z Was ma jakąś większą styczność, dłużej jeździ E46, proszę podzielcie się w komentarzach pod spodem, a ja póki co żegnam się, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, hej!